Co się kurwa gapisz? Jedziesz to jedź, kurwa.
Chcesz pianę?
Pranik. No łyk nagryza. Spróbujemy kurwa czeskiego. O! Cicho, sza. Poczekaj, niech se otrę te. Dobra, bo mokre.
A poczęstowałeś tam te grochówką kogoś?
Oczywiście.
No i smakowało im?
Wszystko wpierdoliłem. Przychodzę, kurwa, worczek pusty. Dobra, smakowało. Kurwa, kiedy będziesz gotowy? A spierdalaj to mnie, kurwa. O, idą takie kurwa trzy fast foody. Dupa. Tak. To już jest porażka. Ja to trzymam linię. Ale mnie dogonić to jest trudno. <laughs> Nie, tu to się nie wbije. Ty ziomal, po chuj w lesie robić drogę. Kurde mol, kiedy ja to byłem, jak beczka nowa. Jinx ci chodzi. Nie zmuszaj mnie do abstynencji.
Przy ognisku już tak.
Po łyku, ziomal, po łyku. Puknąłbym cię, bo jesteś matka Polka. Jakie kurwele fast foody chodzą. Kurwa. No ja rozumiem, no ktoś jak jest chory, to jest chory, nie? To jest normalka. Ale kurwa, chodzą takie po prostu zapasieńka. Dobra, ja będę smarku bijał. Życie mi uratowało. I tak mi się pić chciało, tylko mi się to już chciało teraz. Uratowałeś mi życie, dziecko.
Czy ja miałem wodę w samochodzie?
A to woda to bez. Wodę to możesz ty pić. Musisz przesunąć. To już nie to zrobić. I w pizdę, w pizdę.
No i teraz jesteśmy na tak zwanym twardym gruncie. <laughs> Ja to miałem prodziża. Mam. Spokolu. Bronkowice, Radkowice, to są moje tereny. Teraz to się zapolę. Piękna sprawa. Kurczę, na łonie natury to jest na łonie natury, kurde. No. Niech mi nikt nie pieprzy wierszy, że... Kurczę, każdemu polecam posiedzieć, napalić sobie ognisko, zrobić sobie kiełbaskę, kurczę, po spokojności. A w mieście to jest miasto, to jest kurczę, to jest do dupy. Gdzie się wcinasz ten las, kurczę, z tym swoim warkotem, kurwa. I w pizdę, pizdę. Ale dobrze, że mnie przywiozłeś tutaj, bo kurwa, odświeża się staropamięć. Nie rusza się starych drzew. Nie ma takiej opcji. Tak jak ten. To szała idzie, kurwa. Mech od której strony rośnie na drzewie?
No od północy, nie?
Dobrze godo. <laughs> Grzybiorze idą. Żółte gumioki, czerwone gumioki. Grzybiorze. Idź tam dalej, bo to nic nie znajdzie. A niech se tam. Fiu, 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 kurwa. Niech se chodzą. Ich brocha, ich ten. Gdzie on poszedł na grzyb? A, na łupieńki. Ło, dobre, bo mokre. Kurde mol. Masz nóż? O kosę mi chodzi. Oto come on, oto Polska walczyła. Zacewisz czy nie zacewisz? Zacewisz. Jaraj się, jaraj się. Już się tam rozjara. Pomalutku, krasnoludku. Już mamy, kurwa, żarki, mamy. Ogień mamy w pokoju. Dorzucimy grubszego teraz. <clears throat> Dobra, niech się rozżarzy. Dymek leci na kiełbaskę, tylko niech się rozjarzy, kurwa, dobrze.
No nie nacinasz jej?
Nie.
O. Rozpaliło się elegancko. Jak będzie kapać, to będzie dobrze. Kurwa, ale kiedy ja taki temat robię? O, zaczyna kapać, to jest... Jak zaczyna kapać, to już jest pozycja. Za grube te kołki. Mógł przedziabać trochę, kurwa. Gdzie tam lecisz, kurwa? Tę mańkę się nie wykręca, bo mogłoby spaść, a tak to jest, o. Tłuszcz kapie, będzie kurka, ale będzie się palić. Dołożymy jeszcze drzewko. Tu masz leżeć i tu masz leżeć. Marygo, to jeszcze mi się zdaje.
Co mam rygać?
No B. Nie, to liście, kurwa. A to my to jesteśmy w takim temacie. Nie grzej tego, dziecko moje kochane. Najgorętszy ogień to jest na górze. Gdzie ten grzyb już zaginął? Uch, kiełbaskę masz zarąbistą. Na liściu. O. Dobra. Ketchup.
No jest.
Proszę ziomalów, jesteśmy na biwaku. Kroimy bułeczkę. O. Nie bójcie się, na kamieniu też się da zjeść. O, będę się z kimś witał, bo mi prawa ręka swędzi. No jeszcze troszeczkę, niech tam się kurwa tego owędzi pomalutku, krasnoludku.
No jak się teraz się nie robi.
Jak kiełbaska ma być, to ma być kurwa, ale kiełbaska ciepła.
No ale przecież ona się teraz nie piecze.
Nie, ona się nagrzewa. No jak ci godą, ci godą.
Jak obok ogniska leży.
Dobra. Ty bierz swoje, ja wiem swoje. O. Leżeć.
Ty kiełbasa ci spadła.
Nie spadła, tylko położyłem ją na tym.
O, piękna sprawa. W lesie, serduszka moje kochane, w lesie. To jest to. Piękny temat, polecam. Zapraszam wszystkich, kurwa, na wykus, a resztę sami ocenicie. Coś ty tu nachełtał, kurwa. Ej, zioma. Weź to wyjeb, pizdu. Weź przegryź kiełbasę. <laughs> Wypierdol to w pizdu. No jak tam uważasz? To są łopieńki, kurwa. Nie, jak umyjesz, udusisz, to jest za smak. Ale to już jest, wiesz, twój temat, twoja mańka. Rozpaliłem temat. Bierz, bierz, ziom. Spoko luz, kurwa. Łono natury, to jest dla mnie, to jest, cieszy mnie. Nie sika się na drzewo. Na drzewno się nie sika, tylko się przysypuje piaskiem. Dobrze godą czy chujowo?
Prezes chciał pianą zalać.
Pogięło go. <laughs>
To da piano.
Kurwa, chodopian. To jest taka kicha, że po prostu pójdziesz na łono natury, nie? Pooddychać świeżym powietrzem tego, kurwa. To przyjdą takie przypały, drotę kopary. Po co ci się drży? Tu trzeba podziwiać, kurwa, ale było. Stary wykus, drzewa jak strzała, kurwa.
Przeziębiony nie jesteś?
Nie. Wiesz co ma. Robocopy. Sranie w drut, kurwa. Ale łono natury to jest łono natury. Ale ktoś tu tak mądrze pomyślał, wiesz, obłożył kamykami, nie?
Najlepiej to jakby dekturą obłożył.
No tak, dyktą jakby obłożył, to już by była piękność. Ale nie marudź dzwońcu, bo <laughs> wszystko jest pod kontrolą. Szczepa to jest szczepa. To jest żywiczny temat, nie? To wiadoma sprawa, kurwa. Ja no to się napiję za wasze zdrowie. <laughs> Piękna sprawa. Nie drzyj się na biednego żuczka z domu dziecka. <laughs> O, ja się napiję tylko. Zakrętowywuję. Kurfele, gdzie lecisz, kurfele? Po biwaku elegancko było. No i wracamy z biwaku. Ziomy.
Tak, ja tylko zapakuję ten. No i dobra. Co to tym za... Kurwa! Tego bym upierdolił, tego chuja, co te kurwa na tych przystankach te rozkłady kurwa ustala. Jedzie ci jeden za drugim, trzeci, a później siedzisz 2 godziny i czekasz, kurwele, żeby ci coś przyleciało.
To po co to za kurwa?
Nie wiem, jakiś dupek z MPK, a ten już podobnież nie ma MPK.
Co ty masz takiego długiego paznokcia jednego?
A to na wydłubanie. A nie będę ci tłumaczył, bo nie...
To następnym razem to tym paznokciem kiełbasę ponacinam. O, o, o. No kurde, ładny, no.
Ileś go hodował?
On się sam hoduje.